Proszę Państwa, tutaj nie ma oszukaństwa. Warszawa, trzeci dzień listopada 2021 roku, godzina 18:55. Już za 5 minut rozpocznie się wielki finał Pucharu Polski, Pucharu Warszawy. Mecz KTS-u Weszło z Ząbkovią Ząbki. Jedyny taki pięciogwiazdkowy mecz dzisiaj rozgrywany w Europie. Skomentują dla Państwa i Tomasz Smokowski.
Wojciech Kowalczyk.
Tak wygląda skład zespołu KTS-u Weszło.
Słuchaj.
Wojtek, znasz tych chłopaków bardzo dobrze. Teraz na poważnie. Mamy tutaj kilku zawodników o aspiracjach znacznie większych niż granie w klasie okręgowej, gdzie występuje drużyna KTS-u Weszło.
Paradę.
Trenerem zespołu Ząbkovii jest oczywiście znany ligowiec, mieliście okazję go posłuchać przed meczem w studiu Michała Pola, czyli Piotrek Dziewicki. Tutaj w drużynie zwróćcie uwagę na jedno nazwisko, numer 8, Bartosz Wiśniewski. Tysiąca dla pokonanych czerwone stroje, czwartoligowa drużyna. Ząbkowi Ząbki, a w tych, ja nie wiem jakie to są kolory, tych takich król,
Seledynowy. Tak, zgadza się.
tych trzech piłkarzy. Uwaga, dobra, teraz akcja na boku zespołu Ząbek i mamy pierwszą bramkę!
Ale.
Ząbkovia prowadzi po dobrej akcji prawego obrońcy Przemka Szuwakowskiego. Gola strzela Kacper Ziółkowski. Ząbkovia, KTS 1-0.
Nie ma, bo Ołe pilnuje.
No zobacz, zobacz, od autu, wrzut z autu, patrz.
Znaczy tutaj mówimy tutaj tak, tu, ale tu jest tak.
Jeden, drugi, to chyba dwa kanały, nie, może nie dwa kanały.
Ale strasznie ograni tutaj zawodnicy KTS-u i tam też nie była sekura.
Była mu pisana, był m.in. Grzegorz Proksa, ściągał go do GKS-u Katowice, gdzie nie zdążył zadebiutować. Uwaga, bo znowu błąd, to piłka swobodnie odbija się i kozłuje po polu bramkowym.
Ale błąd. Miał wyjść, ale jak to dziwnie wyglądało. Aha, nie.
No pewnie spodziewał się, że zagra piłkę obrońca, ale tak to, że zagra Bella.
Dobrze, to miejmy, dobrze, że sobie nie skomplikowali życia, bo tutaj pachniało 0-2.
Główkował Bonianga, no i byłby, tak, jest spalony, ale ten strzał był bardzo karierę, nie dał rady ani w Piaście Gliwice się przebić, ani w GKS-ie Katowice, gdzie u Jerzego Brzęczka nie dał rady zadebiutować.
Spalony. Bardzo. Później w Elanie Toruń też, jak już tak, ale też kontuzje jakieś i tak, wiecznie jakieś.
No był w Elanie Toruń przez moment. Tak, cały czas. Nie zadła, bo że coś mu się zerwało, bo już ich dawno nie ma.
Bo ich nie ma. <laughs> Tak, ale jak przychodził, bo też przychodził Ciechan, Daniel Ciechański go przyprowadził, to wyglądał, tak ci powiem, teraz już lepiej wygląda, chociaż niektórzy mogą powiedzieć lepiej, to jak wygląda, jak przychodził.
No, aha, no muszę ci powiedzieć, że słuszną linię ma nasza władza.
<laughs> Wygląda gorzej ode mnie. <laughs>
No ten numer 4.
Bardzo to było tak widoczne, wiesz jak to przy takim czymś czasami no boli, ale nie było rozpaczy strasznej, no zobaczymy.
No, uwaga, Łuczak. Łuczak. Łuczak do Ciechańskiego i nie dał rady utrzymać się przy piłce Daniel Ciechański.
Ale
To była ta złota okazja. Świetne zachowanie wcześniej. Lewa noga, prawa noga Łuczaka. Ząbki, zespół, w którym pracowało kilku poważnych trenerów. Marek Papszun, Marcin Sasal, Robert Podoliński, który dwukrotnie był bliski wprowadzenia tej drużyny do Ekstraklasy, a teraz pierwszy celny strzał w tym meczu na bramkę Ząbkovii.
Tyle, że chorągiewka, bo tyle, że sędzia asystent też podniósł chorągiewkę w tej sytuacji.
A, chorągiewa, czyli
No nie wiem, czy tam był spalony, ale tak czy inaczej gola też.
to ja już jestem swobodny, luźny, czuję się na boisku bardzo pewnie, ale nie daj Boże, coś mi nie wyjdzie. Wtedy jest znacznie gorzej. Uwaga, uwaga, bo właśnie Ząbkovia mogła prowadzić już 2-0. No, nadzwyczaj łatwo doszedł do strzału.
To mi się wydaje, że tak tutaj Boruń przepchany.
To Filip Głowala
Obrońcy. No obrońcy tam sobie. Bella też.
na awans do kolejnej fazy Pucharu Polski.
No tak, taka druga bramka zaraz po wyjściu z szatni.
O, i jest!
Ale będzie.
Jest ten gol! 2-0 dla Ząbkovii w meczu z KTS-em. A bramkę strzela grający z numerem 24 środkowy obrońca Bartłomiej Smolarczyk.
No i zabrakło pewnie gdzieś dobrego krycia, chociaż zwróćmy uwagę, ilu zawodników tam było, ale wygrał ten, który był najbliżej, gdzie ta piłka była świetnie dograna. A ten pierwszy słupek, on stał tam, zwróć uwagę.
Teraz on strzela gola na 2-0 dla Ząbkovii.
Ale dobrze się znalazł przy dobrym dośrodkowaniu.
Uwaga, to Jakubczyk, Ciechański gol!
Gol.
Mamy bramkę kontaktową w 49 minucie spotkania.
No tak, ale Ciechan, bierz piłkę, <laughs> bierz piłkę, bierz piłkę i na środek boiska, Daniel.
Daniel Ciechański. Dobra, dobra. Ciechan, uspokój się.
<laughs> Daniel, bierz piłkę i na środek.
<laughs>
Pierwsza akcja w tym meczu Patryka Jakubczyka, dobrze zauważyłem, tak.
Tak, tak, to był Jakubczyk.
W końcu zagrał to, co potrafi najlepiej i w ostatnich meczach prezentował. W półfinale dwie bramki. W ogóle nie.
Klub Dolcanu Ząbki. Uwaga. Ziółkowski. Dobra piłka w pole karne i tu jednak na spalonym. Jednak na spalonym zawodnik Ząbkovii, a był to Bartosz Wiśniewski.
No, wydaje się też, że po przerwie Ząbkovia on prowadził grę.
Starał się układać grę KTS-owi. Uwaga, a teraz dobra piłka i Ciechański stanął na chlebie.
Źle się zabrał.
Nie ma, nie zabrał się z piłką.
No, tak po raz kolejny gdzieś tam mu się odbiła od pięty.
A dla odmiany mamy akcję Ząbkovii. Uwaga, bo jest przed znakomity strzał! Zupełnie nie było ani jednego defensywnego pomocnika. KTS-u weszło i tutaj dochodzi do piłki Filip Głowala. To jest ten 17-latek gdzieś tam z mojej dzielnicy. Mówi, niewiele mogę o sobie powiedzieć, poza tym, że mieszkam blisko. Filip Głowala, junior, wychowanek Talentu Warszawa i widać, że chłopak z talentem, naprawdę, bo dzisiaj już nie pierwsza taka akcja, kiedy on No, robi coś niekonwencjonalnego, tak jak ten strzał.
Ale zwróć uwagę, przyjęcie krótkie, poprawienie tylko piłki i tym wewnętrznym. Tak sytuacja.
Wzór.
Przecież grając wyżej, asystował przy bramce Ciechańskiego na 1-2. Teraz powrotem jest ten gdzieś granie pod defensorami, ależ okienko.
Oj, znowu dobra piłka do tego samego zawodnika, czyli Filipa Głowali. Miał okazję na 4-1, wybronił jego strzał. Bramkarz KTS-u Weszło. Raz jeszcze Dominik Byszewski.
Ale tutaj są... Zrobili sobie tak zwaną autostradę po tej lewej stronie, wiesz?
Cały czas lewa strona, lewa strona non-stop chodzi.
Tu już nawet patrząc z perspektywy, bo pamiętajmy też tam w tej pierwszej połowie też po lewej tam stronie zrobił dwie akcje.
Oj, uwaga, i mamy kolejną bramkę. Znowu stały fragment gry, znowu rzut rożny i tym razem drugi środkowy obrońca drużyny Ząbkovii, Piotr Augustyniak, strzela gola na 4-1. Wychowanek Legii po podaniu tego najbardziej doświadczonego, czyli Wiśniewskiego, na 4-1.
Kolejna <clears throat> błąd, ale on tutaj sobie biegł.
Zobacz, od której strony jest krycie. Zobacz, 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 zobacz. W ogóle, no właśnie, Ślęzak, tutaj dwóch zawodników niby, no niby skacze Boruń i Ślęzak.
Boruń Ślęzak. Boruń tak, przegrał głowę, był przed, Ślęzak, no już tam to raczej nawet się nie miał, on za nim
Ślęzak tylko odczytał numer. Pucharu Polski to 2 lata temu.
tak to było, tak to był pierwszy sezon, ale i tak się wydawało, że przychodzi na treningi, bo chce
Mhm. Uwaga, Ślęzak z dystansu.
rzut rożny będzie.
Mhm.
Przychodził na treningi, wydawało się,
To tak tytułem wyjaśnienia tego, co mówiłem jeszcze w pierwszej połowie, już widząc piłkarzy Weszło.
o!
O, nieźle, no teraz się wstrzelił Owe Bonianga. Wybita piłka na rzut rożny przez Juliusza Koprowicza.
Jak nie musiał przebiec 30 metrów z piłką, to powiem ci i był potencjał tego strzału, świetna, no interwencja.
<laughs> No, pod poprzeczkę, pod ladę.
Ja bym troszeczkę tak gdzieś do boku bardziej, bo wiesz, bramkarz zawsze ma ułatwienie, jak leci.
Lewego obrońcy. Właśnie Dominik Paradowski wrzut z autu. Czy ty odsłaniałeś pomnik Kazimierza Deyny pod stadionem Legii Warszawa?
Nie, nie, nie.
Bo Paradowski właśnie go odsłaniał. Uwaga, jest szansa na 5-1 i niemal do pustej bramki. W 78 minucie stawia kropkę nad i. Nie wiem, czy pierwszą, nie wiem, czy ostatnią.
Jóźwiak.
Właśnie Jóźwiak, czyli rezerwowy zawodnik. 5-1 prowadzi Ząbkovia w meczu z KTS-em.
No tak, tutaj już trzeba brać pod uwagę.
Tu jest strata pierwsza, poważna.
A tutaj Patryk tutaj już nie reaguje, bo tam się tak dziubek, ale i tego środkowy obrońca nie może się zabawiać tak z piłeczką tutaj, biorąc pod uwagę, że jak ją straci.
Dziubek.
No później już Patryk Jakubczyk już nie miał prawa, nawet nie zdążył pomóc. Okazuje, że czasami nawet przy takich wynikach słabszych to no nie zawsze będzie szło.
Asysta.
Troszeczkę te drużyny, które deklasują, demolują rywali we własnych rozgrywkach w lidze.
O, I gol na 6-1. No tym razem nie, jednak spalony, jednak odgwizdany stanął na drodze piłki.
Bo, a tak.
Zobacz, tak, on jest na spalonym.
I to jest, no jest offside.
Czy on dotknął piłkę?
Tak, jest offside.
Zaraz zobaczymy.
Nie, ale jeszcze robi, jeszcze zrobił.
Ale stał na drodze. Tak, zrobił ruch głową. Tak. Jedna grupa, ale przynajmniej KTS wie, ile jest jeszcze do zrobienia, jak bardzo poważne było to zderzenie ze ścianą i jak bolesne.
Tu jest. Tu Tomek ci tylko tak...
O, będzie kolejna bramka, czy nie? Facreliszwili, obroniony strzał przez Dominika Byszewskiego.
Byszewskiego. Bo tutaj się może akurat bramkarz KTS-u idealnie wykazać w tej końcówce spotkania. Słuchaj, tam jeszcze nie wiadomo, jak to wszystko będzie wyglądało, bo tam jest jakaś, ma być, jest tak, reorganizacja kolejna, co pomimo tego, że awansuje, to i tak na poziomie rozrywkowym zostanie tym samym, którym jest.
Reorganizacja kolejna?
O.
A, naprawdę?
Tak.
Ach, to rewelacja.
Ale nie wiem, kto gdzie spada, po co, dlaczego, ile zostanie drużyn, gdzie.
Aha. A co by było, gdyby nie awansował, to by spadł?
Ja sam nie wiem, bo powiem ci, że mienią tutaj w grze KTS-u albo w skuteczności, w gonieniu wyniku, ale takich zawodników bym pozwolił troszeczkę dać, albo dałbym więcej czasu na tą grę, takie 10 minut wcześniej te zmiany, już tak był wynik rozstrzygnięty.
Ale że to jest... O właśnie, i mamy oto sytuację dla drużyny KTS-u. Bardzo dobre zejście do środka Konstantego Ślęzaka i to on strzelał. No w tym strzale zabrakło trochę więcej finezji. Już strzelał tak trochę tak w środek z całej mocy.
No ale
Podanie od Zaleskiego, dobrze widzę?
tak, bo akurat Zaleski do takich zagrań na klepkę jest, on się świetnie w takich rzeczach czuje, bardzo dobrze, wyszkolony zawodnik technicznie.
I strzela Ślęzak. Oj, teraz błąd Artiemiewa. Petasz, jest kolejna okazja dla Ząbkovii. Strzela Kleber.
Powiedzmy sobie tak, radosna twórczość defensorów KTS-u.
Rados. I ci, którzy weszli, i ci, którzy zeszli.
<laughs> Tak.
Słuchaj, dodatkowo Dziubek, który...
Punkty to ja tych chyba dzisiaj nie widziałem, jeżeli chodzi o Ząbkowie. A w KTS-ie bym ich znalazł.
A man of the match, a słuchaj, taki man of the match. Ja bym... Oj, zobacz, bardzo dobre podanie. Jest szansa na kolejną, będzie rzut karny.
Tak.
Tak jest, ale wcześniej kapitalne, prostopadłe zagranie. Fauluje to Jakubczyk?
Tak.
Fauluje Jakubczyk w 89 minucie. Rzut karny, ale to podanie... O ten no look pass, to było cudowne między dwóch zawodników.
Tak,
Takim podaniem popisał nam się Bartosz Lelito.
ale już niepotrzebne też wejście.
Ząbkovia KTS, puchar jest nasz, śpiewają kibice Ząbkovii.
Ale to mówisz dlatego w Lidze Mistrzów, bo Bayern nie gra.
Aha, uwaga, Augustyniaka jednak, a jednak nie.
<laughs> Dośrodkowania, taki pewniejszy bramkarz też by gdzieś wychodził, ale tutaj no taka pasóweczka. I powiem ci, nogami broni.
Nogami
Tak, to tak.
obronił Byszewski. Strzał w środek, trochę za bardzo chciał się teraz zabawić Augustyniak, no ale już po akcji.
I po meczu.
I po meczu. Proszę Państwa, Ząbkovia, została zachowana hierarchia rozgrywek. Zespół grający w klasie wyżej przechodzi do kolejnej rundy Pucharu Polski. Tak kończy się historia KTS-u Weszło. Czyli nie będziemy dalej pokazywali spotkań Pucharu Polski pewnie w tej edycji. Taka, myślę, że Miły kwiatek i dla was oglądających, i dla piłkarzy jednej i drugiej drużyny, że będą mogli siebie obejrzeć jeszcze z odtworzenia raz w telewizji. Było z nami 14 tysięcy osób w szczycie, w piku. Zdobywcy Pucharu Polski na szczeblu Mazowieckiego Związku Piłki Nożnej. Bardzo ładna oprawa. My jeszcze poświętujmy z piłkarzami Ząbkovii, posłuchajmy, jak się cieszą. Kto wygrał mecz? Dolcan, przywiązani do starej nazwy. Pan Łukasz Szczech jako sędzia główny, Bolesław Rosa i Kuba Wójcik jego asystenci, a sędzią technicznym był Piotr Chojnacki.
Bo przy tej bramce, która poszła później na 3-1, gdzieś odbijanie się od pięt. Ciekawe, a ciekawe co zrobi z tym czekiem, jak myślisz?
Pan prezes?
Nie,
Pan kapitan?
pan kapitan z drużyną.
A mówi, że to, że pójdzie na tak?
Na, na, na.
Na after party?
Na, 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 na.
<laughs>
Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na.
A to ładnie, to ci się udało.
<laughs>
Zagrali w składzie z numerem 13 w bramce Juliusz Koprowicz, z dwójką Przemysław Szulakowski, z numerem 4 Marek Kwiatkowski, z ósemką 36-letni Bartosz Wiśniewski grał do końca, prawda? Grał do ostatniej, asysta jeszcze przy golu na 5-1. Wytrzymał ten mecz do ostatniej chwili. <laughs> Z numerem 8 Bartosz Wiśniewski, z dziesiątką Kevin Przygoda, z 17 Krystian Mianowicz, z numerem 18 Kacper Grabowicz, numer 21 Piotr Augustyniak, numer 23 Kacper Ziółkowski, numer 24, o, Ziółkowski jeszcze zasługiwałby na miano piłkarza meczu.
Tak, tak. Tak ci powiem, że to tak można było poszukać,
Tak. Numer 24 Bartłomiej Smolarczyk, numer 31 Filip Głowala, autor 5.
ale wszyscy się dobrze spisali.
Ale Ząbkovia z Pucharem Polski, z Pucharem Warszawy. Po wygranej z KTS-em weszło 5-1. No prawa prawie jak po finale Ligi Mistrzów.
No i poszły.
Poszło. Zobacz, nawet barwy są w kolorze Ząbkovii biało-czerwone, tak jak oni dzisiaj grali w strojach. No pięknie.
No tak. No, serdeczne gratulacje, wielkie gratulacje.
Wszystko przygotowane.
Drużyna, która wygrała dzisiejszy finał, była drużyną zdecydowanie lepszą na boisku. W drugich 45 minutach, można powiedzieć, nie mieli rywala.
Żaden porządny finał i żaden mecz nie może się obyć bez We Are The Champions grupy Queen. Jak oni by mieli, oni mają płacone za każde odtworzenie tego kawałka. No już nie Freddie Mercury, ale cała reszta chłopaków, którzy, członków grupy Queen, którzy chyba są podpisani jako zespół pod tym numerem, no to powiem ci, z samego tego numeru to oni...
No tak.